Witam was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj ze mną gościnnie jest Oliwia.
Hi.
Zaprosiłam was na Instagramie, żebyście zadawali nam pytania, wszystko przygotowane. Zanim zaczniemy, musimy spróbować nowy sos z McDonalda.
On jest pikantny?
Nie wiem. Raczej nie, Big Mac nie jest pikantny. A jadłaś sriracha mayo?
Aha, ale dla mnie on too much.
Co?
No.
Wow.
Ja ogólnie kiedyś byłam mniej wrażliwa na ostre, a teraz jestem strasznie. Dobra, ale jestem fanką słodko-kwaśnego.
Kocham go. Zawsze byłam, ale tyle go już zjadłam, że się nie da.
No.
Pierwsze pytanie, które już zawsze było. Czyli jak się poznałyśmy?
Ojej!
<laughs> I powiemy to już ostatni raz. Czy nie dowie dzisiaj, to już będzie tajemnica pańska. My się poznałyśmy tak, że ja kiedyś jeszcze miałam chłopaka. <laughs> Legenda.
Jezu, kocham. Kiedyś jeszcze miałam chłopaka.
Chłopak znał się z chłopakiem Oliwii.
Tak.
I się chyba poznałyśmy przez nich stricte.
Tak, poznałyśmy się przez nich, ale my nigdy nie miałyśmy tak, że jakoś super sobą gadamy, nigdy nie miałyśmy takiego vibe'u ze sobą, w sensie po prostu nie wiedziałyśmy, czy mamy ten vibe, no bo nie gadałyśmy.
Gadamy. Tak, po prostu byłyśmy na cześć, jakaś mówna kiedyś nie byłaś rozmowna, szczerze.
No, nie byłam.
No.
A potem miałyśmy wystąpić razem w tym teledysku, który nie wyszedł nigdy.
Tak. Nigdy nie wyszedł, tak. Dostałam propozycję zrobienia choreografii do klipu.
Co, że się tej choreografii uczyłam chyba miesiąc.
Tak, ja robiłam próby z dziewczynami, uczyłam je, no ale potrzebowałam 4 dziewczyn jeszcze. Napisałam między innymi do Oliwii, bo stwierdziłam, że byście pasować. No i na tych próbach już tak zaczęłyśmy gadać i w ogóle. I po tym już.
Ja wtedy poznałam Baszkona. Ale słuchaj, ja Baszkona już w ogóle wcześniej obserwowałam. Ja jak tylko ciebie poznałam, to ja oczywiście, wiecie, stalking na wszystkich mediach społecznościowych. Instagrama przejrzałam i widziałam, że masz zdjęcie chyba z Bożkoną albo coś tam.
Mhm.
Ja chodzę na Bożkona Instagrama i ja mam taka zakochana w ogóle. Patrycję to już chyba 4 lata wcześniej widziałam w Lidlu z wielką kokardą na głowie.
A pamiętam, tak. Ten klip nie wyszedł, ale moim zdaniem my wyszliśmy tam zajebiście. W sensie nie wiem, czy jesteś zadowolona z tego, ale ja jestem mega.
Jezu. Znaczy, mój taniec, w sensie ja wtedy byłam taka shy strasznie, jeśli chodzi o taniec, bo to był mój pierwszy taki, wiecie, taniec przed kimś, przed kamerą.
Mhm. Tak.
I ja wiem, że to wiedziałam wtedy jeszcze, że to będzie gdzieś publikowane, co nie? I bałam się, jak wyjdę, więc ja byłam strasznie zestresowana.
Mhm.
Jeszcze wtedy nie nagrywałyśmy w ogóle TikToków tańczących. W ogóle nic nie nagrywałyśmy wtedy chyba.
Tak, to było jeszcze zanim zaczęłyśmy TikToka w ogóle robić.
No. Więc ja nie byłam zadowolona z tego, jak mój taniec tam wyszedł, ale byłam zadowolona z tego, jak ja wyszłam. <laughs> Po prostu.
Jak mój kolega się zgodzi, to dam wam tutaj przebitkę z tego klipu, ale z wyciszonym dźwiękiem.
Ej, Jezu, byłoby mega, bo tam jest taka jedna przebitka, wiesz która?
Która?
To taka, co ja tak idę i tak włosami.
Czy jak chodziłyście do szkoły, to byłyście bardziej mean girl czy shy girl? Zależy jaka sytuacja, bo wiadomo, że w gronie takich starszych osób bardziej byłam taka shy w ogóle, ale w gronie na przykład u siebie w klasie to na pewno byłam mean girl i byłam chamską. Jeśli chodzi o ludzi z klasy, to nigdy nie miałam jakiejś fajnej relacji.
Dobra, nic.
Jeśli chodzi o szkołę, tak o wszystkich, to raczej nie.
Ja w sumie ani tym, ani tym. W sensie ja nie byłam ani mean, ani shy, dosłownie.
Byłaś trochę mean girl.
Może bardziej ze wzroku i z wyglądu, wiesz, jak się na kogoś patrzyłam, kogo nie znam, no to ja naturalnie mam po prostu <laughs> chamski ryj. <laughs> Że jak ja nie okazuję żadnych uczuć danej osobie, jak się na nią patrzę, to po prostu się patrzy mega chamsko, ale nie dlatego, że chcę się patrzeć chamsko, tylko to po prostu tak wychodzi, wiesz, o co chodzi.
Mhm.
Mogło to tak być, że na przykład ileś tam osób myślało, że jestem taka mega chamska. Zresztą dużo osób mi to mówiło, że o, jak cię przed tym jak cię poznałam, to myślałam, że jesteś strasznie chamska.
Okej.
No ale ja ogólnie nigdy nie byłam chyba dla nikogo jakaś strasznie niemiła w szkole, przynajmniej tak mi się wydaje, jeżeli byłam, to sorry. Ja byłam taka neutralna bardziej, co nie?
Mhm. To jak ulicowa. Na korytarzu miła, w klasie nie. Bank.
Już to na odwrót.
Tak?
Mhm.
W klasie.
Miła, a na korytarzu niemiła.
O ty, patrz. Możemy zrobić mukbang o tym, o latach szkolnych. Wymieńcie 5 najbardziej przystojnych influ według was. I tu się robią trochę schody, bo dla mnie, jeśli ktoś jest influencerem z chłopaków, to rzadko jest jakiś przystojny. W sensie raperów to by było spoko wymienić, bo raperów to z zamkniętymi oczami mogę w sekundę wymienić, nawet 10.
No. Mm.
Ale kurde, influencerów nie wiem. <laughs> Nie dam tego.
Nie daj tego.
<laughs> Nie dam.
Ja ogólnie też mało ogarniam w TikToka, pomimo tego, że jestem na TikToku i wiesz, publikuję tam różne rzeczy, to ja mało ogarniam influencerów.
No tak.
Ja ogarniam tylko takich najbardziej popularnych. Wiesz, o co chodzi?
Wiem.
Ale ja nie umiem na przykład ci teraz powiedzieć o jakimś influencerze, który jest na przykład taki mniej popularny i na przykład przystojny.
A może ktoś z fejmu? Jakbyś się miał mówić z kimś z fejmu ma, to kto to by był?
Bo ja tego <laughs> nie Fejmu?
Jezu, ale ty wyglądasz jak Sophie.
Ja?
Serio, wy jesteście mega podobne, wy byście mogły dla mnie być siostrami.
Znaczy dobra, ja raz zobaczyłam, raz byłam dla ciebie na TikToku, tak scrollowałam i wyświetliła mi się Sofie i ja myślałam, że to ja i po prostu sobie opublikowałam.
No, serio?
Mogę wymienić przystojnych aktorów. Chris Evans to na pierwszym miejscu, bo to jest mój crush. Prawie w moim wieku, bo ma 26 lat. No bardziej w twoim.
Mm. <laughs> No. To już emeryt.
Główny aktor z Lucyfera, nie pamiętam jak się nazywa.
No wiem.
Ale ja go widziałam na żywo.
O wiem, i ty głupia jesteś, nawet tego na story nie dałaś.
No mogłam, no ale co ja miałam napisać?
No, oznaczyć go i tyle.
Lucyfer, hi. No, nie wiem, nie pomyślałam o tym.
Ludzie tak robią. Ja pierdolę. Ona widziała Lucyfera na żywo i nawet się z nikim nie pochwaliła nigdy.
Ale wiecie, jak ja się podjarałam, jak ja go zobaczyłam na żywo? Ja myślałam, że ja tam padnę.
A opowiedz w ogóle, jak to się stało.
Bo ogólnie było tak, że ja pojechałam do Anglii do mojego chłopaka. Staliśmy wejściówki na premierę Transformers, tej najnowszej części.
Okej.
No i tam ogólnie, wiecie, różne gwiazdy i głównie aktorzy z Transformersów, no i tam jeszcze inne gwiazdy, no i po prostu ja sobie idę do toalety i stoi Lucyfer. I ja do koleżanki, jego chłopaka z pracy, ja do niej tylko <gasps> ja po angielsku, Jezu, widzisz to? Oglądałem Lucyfera. Ja do niej tylko taka podjarana, ona nie wiedziała w ogóle, o co chodzi, nie oglądała.
Co ty gadasz?
Aha.
Ja nie oglądam Lucyfera, ale nawet ja wiem, o kogo chodzi.
Bo to ogólnie nie jest jakiś strasznie popularny serial, wydaje mi się.
W Polsce mi się wydaje, że jest bardziej popularny.
No mówię właśnie, A jak już to w Polsce. Powiedz ty przystojnych, tak, bo ja coś kurwa nie mam weny.
Przystojny czy przystojnych raperów? Ty wymieniałaś chyba 5 aktorów, czy 3.
No, wymieniałam dwóch. Theo James jeszcze.
Że... Jezu, kocham go.
Theo James.
James Franco też. Miałam taki moment w swoim życiu, że zastanawiałam się, co ze mną nie tak, bo nikt mi się podoba. Ja chyba pół roku już nawet miałam crusha i po prostu zaczęłam się zastanawiać nad sobą, co jest nie tak.
Żyłka.
Fuj, w nuggetsie? Jak tam jest wszystko zmielone.
No.
Jezu, teraz zostały mi dwa, już nie chcę ich jeść. No, powiedziałam, że mogłam to w sekundę wymienić, a teraz nagle nikt mi nie przychodzi do głowy. O, Janek rapowanie, kocham go. Ok, jest przystojny.
Oki jest przystojny, to akurat tak.
Bardzo. Mata też jest przystojny.
Iggy też ma w sobie coś.
Iggy też ma to sobie. Dla mnie ogólnie jak ktoś tworzy muzykę, dla mnie jest przystojny.
Od razu ma taki inny vibe ten ktoś.
Tak, całkiem inny vibe, przez to, że ja jestem tańcerzem i ja kocham muzykę.
No.
W ogóle siedzenie w studiu i nagrywanie piosenek. Ciekawe, czy jest taka orientacja, że lecisz na czyjś vibe, a nie na wygląd i nie na ten, tylko vibe.
No. Ja znam na przykład dużo osób, które są mega zajebiste z vibe'u, ale z wyglądu na przykład totalnie, totalnie nie. Dla mnie na przykład.
No.
Co nie?
Ja odkąd teraz byłam z chłopakiem, ze względu na to, że jest dobry z charakteru i później się jakby zmuszałam do spania z nim, bo czułam, że jestem mu to winna, a ja w ogóle, on mnie nie pociągał, no to od tej pory wiem, że wygląd też ma dla mnie znaczenie po prostu, niestety. Mogę łyka?
Pewnie.
Dzięki. Dobra, jaka jest wasza największa wada i zaleta?
Może zacznijmy od zalet.
No.
Będzie łatwiej, nie no. Moja największa zaleta... Dobra, może jednak od wad. Nie, dobra, wiem jaka jest moja zaleta. Moja zaleta jest taka, że ja jestem zawsze punktualna i ja się nigdy nie spóźniam.
Prawda.
W sensie dzisiaj się może lekko spóźniłam, ale to dlatego, to przez tego niedzielnego kierowcę, za którym jechałam.
Nie spóźniłaś się. Stara, ty i tak byłaś na czas. Ja byłam szybciej w innym miejscu i ona podejdź tutaj, tylko ja tam zaraz zejdę, okej. Ja podeszłam, ona już tam stała. I wiesz, mimo że ja byłam szybciej, to skończyłaś tak, że to ty czekałaś na mnie.
No.
Smart ass.
Tym spóźnianiem, ja na przykład nienawidzę kogoś, kto się spóźnia, w sensie spokojnie, ty się leciutko, ale tak tylko odrobinkę czasami spóźniasz,
No ja delikatnie, ale też mam to na sumieniu, że się z tobą spóźniam.
ale wiesz, właśnie to, że się nie spóźniam, jestem mega punktualna, to jest moja chyba największa zaleta.
Czekaj, to ja powiem zaletę i ty się zastanowisz nad wadą w tym czasie.
Dobra.
Moja zaleta jest taka...
Jezu, ja to główkuję.
Mam poczucie humoru.
No, twoje, ale serio, to masz w chuj poczucie humoru.
<laughs> No, jestem czasami zabawna.
No. Ej, ja chyba nigdy nie spotkałam się z tobą, jak ty miałaś jakiegoś, wiesz...
Doła?
No.
Bo ja zazwyczaj jak jestem taka, jak mam doła, to... Nie, no dobra, ja też to pokazuję. I powiem po prostu o tym, ale to nie będzie tak, że ja całe spotkanie będę smutna i ten, bo jednak też szanuję to, że ktoś wyszedł z domu. I ja też wyszłam z domu na przykład po to, żeby odreagować, nie?
Ja już wiem, jaka jest moja wada.
Dawaj.
Moja wada jest taka, że ja, na przykład jak mnie ktoś zdenerwuje, ja tego nie powiem wprost, tylko ja będę to w sobie dusić.
Okej.
I ja nie umiem na przykład komuś powiedzieć, ej, wkurwiłeś mnie, weź, nie rób tak więcej.
Jezu, pamiętam, kiedyś mi to mówiłaś, już myślałam, że się nauczysz z czasem.
No. No, ja nie nauczyłam się tego i ja będę cały czas, wiesz, taka potulna, będę udawała, że nic się nie stało, No chyba, że dobra, już ktoś przegnie pałę, to wtedy się odpalę, co nie?
No.
Zresztą to moje bliskie osoby wiedzą, że wtedy do mnie bez kija nie podchodzić. I dopiero na przykład jak się we mnie nazbiera, to ja dopiero to odreagowuję jakoś.
Jezu, ja tak zawsze miałam w związku, że mi się zbierało, zbierało, zbierało i przychodził taki jeden dzień, kiedy ja na tego chłopaka tego wszystko po prostu on nie co się dzieje, jakiś demon wyszedł. Teraz akurat mam tak już, że no nie jestem w związku, ale w relacjach międzyludzkich mówię po prostu z mostu, jak mi coś nie pasuje. Wiadomo, że czasami ktoś się musi mnie zapytać kilka razy, ale zazwyczaj już mówię za piątym razem, co się stało.
Mhm.
Nauczysz się jeszcze.
No mam nadzieję.
Myślę, że kiedyś ci się już żyłka pęknie po prostu. Moja wada, nie potrafię być stabilna ani w swoim życiu, ani w swoich poglądach.
No.
Grunt zdawać sobie z tego sprawę, tak? Tak.
No.
Czy zazdrościcie sobie czegoś nawzajem? Ja ci zazdroszczę, że ty jesteś taka zorganizowana. Serio. I ty po prostu, właśnie, o, tego co ci najbardziej zazdroszczę, że jesteś ogarnięta życiowo. Ty nie robisz rzeczy na ostatnią chwilę i tego ci zazdroszczę, tego mi brakuje, proszę.
Dziękuję, to miłe. To miłe. Ja ci zazdroszczę poczucia humoru i tego charakteru strasznie, bo ja na przykład nie mam takiego poczucia humoru. Ja na przykład próbuję być śmieszna, ja nie jestem śmieszna.
Nie rozbawiasz.
No a to się cieszę, ale stara, wiesz, jakie to jest awkward, mówię żart i nikt się nie śmieje.
<laughs> Co? Ale ja też czasami tak mam, że powiem coś na głos, w mojej głowie to było mega i tak mówię to na głos i aż słyszę dźwięk świerszcza po prostu, sianko się przewija.
Jezu! Tak, ale ja ostatnio miałam taką sytuację, że byłam ze znajomymi. Oni sobie opowiadali żarty. Mi się przypomniał żart. Ja coś, dobra, ja go opowiem, ja go opowiem. Tylko że to jest strasznie długi żart.
O Jezu, najgorzej.
I ja już w połowie, jak ja widziałam ich miny, ja już sobie myślę, ja pierdolę, ja już tego nie chcę tego kończyć, bo ja wiem, że nikt się na końcu nie zaśmieje.
Nie chcę kończyć.
I ja już byłam taka smutna, ale opowiedziałam go do końca i byłam tak kurwa głupio.
I śmiałeś się?
Nie.
Może opowiedz.
Nie. <laughs> Nie opowiem go. Właśnie tego ci zazdroszczę, że ty nawet jak nie próbujesz być śmieszna, to ty jesteś śmieszna, ale wiesz, w tym dobrym sensie.
Okej.
Takim, że poprawiasz humor.
Zabawna.
No, tak.
O, dzięki, Oliwia.
<laughs> Jakie to było?
<laughs> Co to było?
Tego. <laughs>
Czemu przestałyście nagrywać we czwórkę?
Kurde, szczerze, tego się można nawet domyślić, jeżeli ktoś nas tak bardziej śledzi.
Tak, obserwuję.
Tak.
To po prostu jest fakt tego, że każda mieszka gdzie indziej. W sensie Patka i Baszkona mieszkają w Krakowie, ja aktualnie mieszkam w Katowicach, a Oliwia mieszka w Warszawie.
No.
Też czasami przyjeżdżamy do Warszawy, ale zazwyczaj śpimy u Grety. Choć ostatnio dziewczyny już spały u ciebie, nie? Ale jak się spotykamy, to w ogóle nie myślimy o tym, żeby nagrywać, tylko zazwyczaj spotykamy się właśnie.
Tak. Jakieś plotki, coś tam.
To też, to przede wszystkim jak już się spotkamy, to chcemy usiąść, gadać, bo rzadko się widzimy.
No.
A też zazwyczaj spotykamy jeszcze, jak jest jakiś event. Rzadko z siebie spotykamy się tak jak wtedy, że stricte na nagrywki.
Tak. No.
Wydaje mi się, że jakbyśmy znowu były w Przemyślu czy w jednym mieście, no to wtedy normalnie byśmy cały czas robiły content.
Nie no, to przecież jak byliśmy w Przemyślu, no to my wtedy właśnie nagrywałyśmy i my wtedy ten content robiłyśmy.
Tak.
Dopiero w sumie jak ja wyjechałam do Warszawy, nam się w ogóle ciężko jest złapać, bo wy w Warszawie jesteście jak jest właśnie jakiś event albo coś w tym stylu.
No.
W Przemyślu to już w ogóle ciężko się złapać, bo my się wymijamy najczęściej.
Tak. Tak, no.
Teraz to akurat tak wyszło, No ale też na przykład Baszkona dopiero pod koniec tygodnia chyba przyjeżdża.
No, Patka też, więc no teraz tylko my, no.
No a mnie już wtedy nie będzie, co nie? No.
<laughs> Więc jak coś, to lubimy się wszystkie dalej, mamy ze sobą kontakt, ale no ciężko nam jest się zgrać, bo każda ma swoje.
No. Tak. Ciężko się złapać.
Ale jakby ktoś tam kiedyś kupił jakiś dom, w którym byśmy mieszkały i nagrywałem, to oczywiście, że tak.
No jeszcze jest szofera by dodatkowo można było ogarnąć, bo mi już się nie chce prowadzić.
A ja. I paliwo za darmo.
A pamiętasz, jak ja kiedyś, jak jechałyśmy na kopiec chyba tatarski, któraś z nas prowadziła, nie pamiętam, kto to był, i ja mówiłam, zobaczycie, kiedyś będziemy tak popularne, że będziemy miały swojego szofera, żeby nas woził.
Jezu, ty chyba za cicho to powiedziałaś, bo ja nie pamiętam. To ja też czekam, ja wtedy będę do Warszawy tak wsiadać i mówić, zawieź mnie do Warszawy.
No. Dzisiaj gdzie kierunek? Warszawa.
Jezu, jeszcze chciałabym mieć takiego szofera, który by mówił w kilku językach, żeby przy okazji uczył mnie na przykład hiszpańskiego, jak jedziemy.
Usługa plus, VIP.
Tak. Czy planujecie kiedyś normalną pracę? W jakim zawodzie się <laughs> widzicie?
<laughs> Kocham to pytanie! Ja studiuję design, w sensie wzornictwo bardziej. Ja poszłam na ten kierunek dlatego, bo chcę w przyszłości pójść w kierunku architektury wnętrz, ale zobaczymy, czy mi się to uda, bo to ogólnie nie są studia, które stricte do tego przygotowują, tylko to są studia, które przygotowują w wielu obszarach, typu możecie być po nich projektantem wnętrz, projektantem ubrań.
Okej.
Możecie robić zdjęcia w przyszłości, możecie robić dosłownie co chcecie, możecie być projektantem mebli tak samo. I ja też się chciałam spróbować w różnych dziedzinach, żeby zobaczyć na 100%, co mi się tak podoba.
W różnych dziedzinach.
Ale no, chcę iść w tym kierunku takim bardziej artystycznym na pewno.
Okej.
No.
No to od zawsze chodziłaś na jakiś rysunek i tak dalej, pamiętam.
Tak. No, ja ogólnie od zawsze kochałam takie rzeczy, wiesz.
No, kocham właśnie w Oliwii to, że ona jest taka multitasking, a w ogóle taka skromna przy tym, bo ty nie dość właśnie, że potrafisz rysować, jeszcze potrafi tańczyć i potrafi śpiewać zajebiście, ma głos Beyoncé i w ogóle tego nikt nie słyszy tego, jak ty śpiewasz. No i mogłabyś być spokojnie modelką, jakbyś chciała, ale właśnie ona wybrała naukę.
W przyszłości chciała zabłysnąć umysłem, a nie wyglądem, żeby zarabiać z mojej głowy, wiesz, o co chodzi, a nie z tego, jak się wygląda, co nie.
No, wiem.
Chociaż moja mama cały czas mnie do tego namawia, żebym poszła do jakiejś agencji, wiesz, modelingowej, co nie?
Tak. No. No bo stara nawet sobie możesz tym dorabiać po prostu.
No właśnie chodzi bardziej o dorabianie, no ale to jeszcze się zobaczy. Ja ogólnie jestem taka, że ja bym wszystko chciała, ale mi się tak nie chce. Tyle się zapisuję na te tańce, już chyba pół roku się zapisuję na tańce. No i się dalej nie mogę zapisać.
Serio, ale Jezu, jakbym mieszkała w Warszawie, to byśmy chodziły razem totalnie.
No, razem byśmy chodziły.
Ogólnie teraz wróciłam na studia, kiedyś studiowałam zarządzanie, bo chciałam strasznie iść w marketing, ale jak skończyłam, to zrozumiałam, że średnio. Teraz poszłam na psychologię kliniczną i osobowości, bo ja ogólnie zawsze chciałam być terapeutą małżeńskim albo seksuologiem, ale jakoś brakowało mi odwagi, bo rodzice mi mówili, że taki zawód, nie będziesz mieć pracy, a później wybuchła pandemia i taki jest popyt, przepraszam bardzo, że teraz psychologa dobrego to szukać ze świecą.
No, prawda.
Więc wreszcie się wzięłam za to, co ja chcę, a nie za to, co mi ktoś doradza i Jeśli uda mi się skończyć te studia, bo na razie studia 2 miesiące i to też jest takie sprawdzenie się, że w ogóle to jest dla mnie, to widzę się w swoim gabinecie za parę lat.
No i super.
No.
A nie chciałaś na przykład, nie myślałaś o psychologii, ale nie wiem, jak to się nazywa, takim kryminalnym, że rozmawiasz z przestępcami?
<clears throat> Wiem, ja kiedyś mega chciałam, bo się właśnie interesowałam psychopatami, ale po pierwsze, jak ja do dziś jestem poryta przez to, ile ja wiem o psychopatach, a to jest tak, że z kim na przykład rozmawiasz, to na ciebie, kurde, odbodźcowuje.
No. Bo trzeba mieć psychę, co nie? No.
Nawet nie chciałabym pracować z ludźmi, którzy mają depresję, bo sama bym już była w depresji.
No tak.
Wybieram trochę wygodniej pod siebie, ale też uważam, że wybieram to, czym będę dobra i w czym będę mogła naprawdę komuś pomóc. Nie, teraz mi się przypomniało, że jak byłam w gimnazjum, to chodziłam na korepetycje z angielskiego i mi się przypomniało, że faktycznie już wiem, ja kiedyś chciałam właśnie być psychologiem, który gada z psychopatami i mówiłam o tym mojej pani z korepetycji i ona do mnie tylko, ona powiedziała do mnie, nie dałabyś rady tego robić, a ja mówię, że czemu?
No.
Ona tylko usiadła przede mną, nachyliła się i mówi, wyobraź sobie, że siedzi przed tobą i mówi, no, zgwałcił 8-letnią dziewczynkę. Taki drastyczny obraz i wiadomo, że pewnie jakbym była po takich studiach, to bym miała wiedzę, ale czy ja bym chciała o tym, że chodzić do pracy i o tym słuchać? No jednak nie. Strasznie zła energia.
No, ale ciekawe to na pewno jest tego, no.
Bardzo ciekawe. Tak, żeby na Netflixie włączyć, spoko.
Nie można temu ująć. No!
<laughs> Ostatnie pytanie jest totalnie z dupy. Co uważacie o całowaniu się na imprezie z chłopakiem poznanym tego samego wieczora?
O Jezu, nie, ja bym nie mogła.
Ja całe życie nie miałam tego incydentu, ale przytrafił mi się <laughs> ostatnio. Nie wiem, jak to się stało. Po prostu złapałam vibe z tym chłopakiem, zaczęliśmy gadać. On w ogóle był z Polski, ale umiał też chyba hiszpański. Ja, jak to opowiadam, to jest mi tak wstyd i to jest jakiś taki moralniak, że ja bym, no drugi raz bym tego nie zrobiła, ale to ja naprawdę, ja musiałam być w takim już stanie, że w ogóle pewnie nie wiedziałam, jak się nazywam, bo całe życie mi się to nie zdarzyło.
Mm.
Nie żałuję w życiu rzeczy, ale jakbym mogła to cofnąć, to tak cofnęłabym. I to nie chodzi o to, że to jest coś złego, tylko po prostu nawet niehigieniczne po prostu bardziej to jest dla mnie.
Mhm. No.
Nie wiem, co to za osoba, co ona wkłada do <laughs> buzi i nie znam jej, nie wiem, czy ona się tak nie całuje z każdym, wiesz, o co chodzi.
No, to jakby nie jest nic złego, po prostu ja bym nie mogła, ale też ja nigdy nie doświadczyłam nawet czegoś takiego, bo ja jestem dosłownie całe moje życie w związku.
Tak.
I jednego związku od razu weszłam w następny. Miałam w swoim życiu takiego momentu, że ja na przykład chodziłam do klubów.
No ty też nie lubisz chodzić do klubów, nie?
No też nie lubię, ja nie czuję vibe'u z klubami kompletnie. Ja miałam tylko jedną przygodę w klubie i to była moja pierwsza i ostatnia i już nigdy tam nie pójdę po prostu, bo jestem straumatyzowana.
Oj.
Może to też takie pierwsze wrażenie akurat miałam złe, w sensie może nie ten klub, nie te osoby.
Tak, myślę, że na pewno jakbyś z nami poszła, to byś się lepiej czuła na przykład, no.
No to na pewno. To jakoś mnie nie ciągnie nawet do tego kompletnie i ja jestem ogólnie domatorką i mi się nie chce chodzić do klubów.
Mhm. To jest kolejna rzecz, której ci zazdroszczę. <laughs> Co uważacie o całowaniu się na imprezie z chłopem?
Okej. To ja uważam, że to nie jest nic jakiegoś strasznego. Mam nic jakby, nie wiem, nie mówię o Jezu, ale szmata, bo się całowała z jakimś pierwszym, lepszym, wiesz, chłopem.
Mhm.
Bo czasami jest tak, jak ty mówisz, że poznajesz chłopa i od razu masz z nim vibe, no i czemu tu by tam, wiesz, nie?
Tak, tak, no. Znam dziewczynę, która jakby poznała chłopaka, pocałowali się na imprezie i oni do dzisiaj są razem.
Ale... A, no to, no.
Już z pół roku, nie? Więc jakby...
Czasami można poznać swoją miłość w takiej sytuacji.
Tak, totalnie.
Całowanie nie jest takie złe, gorzej wejść do łóżka z pierwszym, lepszym poznanym.
To też jest mega risky, w sensie jak się zabezpieczasz, that's okay, ale właśnie ja od razu mam wszystkie choroby weneryczne przed swoimi oczami, nie?
No właśnie, ja mówię bardziej o ten temat taki, właśnie no skąd wiesz, czy ten chłop nie ma jakiejś choroby wenerycznej, czy zaraz ci tego nie sprzeda.
Tak.
Po prostu,
Albo skąd wiesz, czy ten chłop nie ma w swoim mieszkaniu kamerki jakiejś małej zamontowanej, nie?
no.
Jakby ludziom nie można ufać w ogóle. Chyba że u mnie w domu na przykład. <laughs>
No, dosłownie miałam to mówić, że do siebie go lepiej już brać, bo przynajmniej wiesz, że nie ma żadnej kamery.
No, uważajcie.
Jeszcze ja już się chyba za dużo tych seriali kryminalnych naoglądałam.
No tak.
No ale skąd możecie wiedzieć, czy na przykład, nie wiem, będzie wszystko super w klubie, zaprosić do domu i cię kurwa nie zwiąże ci, albo cię jeszcze gorzej, broń Boże.
Ja znam taką historię, w Krakowie to kiedyś się działo, chyba, nie wiem, jak coś. Ktoś mi tak powiedział. <laughs> Ale był taki chłop podobno w Krakowie kiedyś grasował. On poznał dziewczynę w klubie i w ogóle spodobała mu się dziewczyna, zapraszał ją na hotel. Tam na hotelu dorzucał jej coś do drinka, no i wiadomo, ona się rano budziła w wannie pełnej lodu, tutaj stołek i telefon i karteczka. I było napisane, masz wyciętą jedną nerkę, masz tyle czasu, żeby zadzwonić na pogotowie.
A to na pewno prawdziwa jest.
Ciekawe, ciekawe czy...
Ciekawe. Ciekawe, czy to prawda. Jak słyszeliście o tej historii, to napiszcie w komentarzu, czy to serio prawda. Serio ciekawe, ale to jest z filmu trochę historia. Nawet bardzo.
No, była taka, jeszcze szybko powiem, była taka creepypasta kiedyś. Koleżanka mi teraz na uczelni opowiadała, tylko że lepiej. Ona jakby słyszała tą plotkę, nie była tego świadoma i ona po prostu słyszała od kogoś i chciała nam powiedzieć koleżankom ze studiów i mówi, że no, moja koleżanka we Wrocławiu ostatnio miała taką przykrą historię, że się całowała z jakimś chłopakiem w klubie i wyskoczyła jej jakaś bakteria i później się okazało, że ta bakteria jest dlatego, że jak się z trupem pocałujesz. I później się okazało, że ten chłop po prostu w mieszkaniu trzymał nieżywe dziewczyny i wiesz, zwłoki i się z nim całował, nie? Często ktoś myśli, że to jest naprawdę, a to jest jakaś creepypasta.
Fu, zżygałabym się. A widziałeś tą historię, ale to jest jakaś historia na TikToku, w jakichś SMS-ach, że ktoś komuś opowiada, że był z chłopem na randce u niego w mieszkaniu i poszła do toalety i też właśnie spuszka nie działała, no i widzi, że mata dla kota jest, więc wyjęła kupę po prostu i dała na tą matę i ten chłop mówi, że dziwna sytuacja, bo jego kot zmarł 2 miesiące temu i dlaczego się zesrała na matę.
Ciekawe, czy to jest prawda?
No, ciekawe. Ty, a od czego to się zaczęło?
Z historii.
Pytania, co uważasz?
Dzięki za oglądanie. Wbijajcie do Oliwii na Insta, do mnie na Insta, w górę, subskrypcja i widzimy się niedługo.
Bye!